Damian, tak na imprezy chodzisz?
Zdarza się.
To poczekaj. Tu masz komplet na rękę. <laughs>
Ale z przeciwwagą będziesz miał inaczej. Nie?
Wszystko musi być do bramy full gramusia.
Dobrze.
Trenujesz teraz na rzeźbę? Płynę! Nie przegapcie tego. Już jesteście? Dzień dobry. Tak sobie jechaliśmy samochodem z kamerą 7Nutrition, krążyliśmy dookoła, nagle koło. Koło 14 znaleźliśmy się w kole. Kotleszka, Gym, jesteśmy u Marcina. Z kim dzisiaj zrobię trening? Jasne, że będzie Marcin Kotleszka, ale również Damian Kuffel. Tego pana nie trzeba przedstawiać, tych panów nie trzeba przedstawiać. Już jesteśmy. Piąteczka, cześć. Witam. Bałem się, że mi urwie rękę, jak się będziemy witać. Cześć Marcin. Witam.
Siema.
Piona. Super. <laughs> Cieszę się, że panowie zmienili plany, bo troszeczkę im pokrzyżowałem, ale fajne jest to, że zadzwoniłem do Damiana i to była szybka akcja. Mówi, nagramy trening. Okej, kiedy? Jutro. Dobra, już kręcimy. I tak się powinno załatwiać sprawę. Akcja, reakcja. Wszystko będziemy sobie omawiać jak zawsze podczas całego treningu, także jak zawsze zostańcie z nami od samego początku do samego końca. Ale Damian, jesteś przed zawodami. Ile tygodni?
Jestem nieco ponad 5 tygodni przed zawodami. Jesteśmy na kanale 7Nutrition. Myślę, że jest to świetny moment.
Ale o tym powiemy jeszcze za chwileczkę, także czekajcie, co tu będzie za niespodzianka.
Okej.
5 tygodni.
Tak jest.
Marcin, cicho mi teraz tu. <laughs>
Ja na ten moment wychowuję dzieci i pracuję, także zawody jeszcze troszeczkę muszą poczekać, ale już się niecierpliwie, także myślę, że no, przyszły sezon, wiosna powinien już wejść w grę. Zobaczymy. Na ten moment trenuję dla siebie tak jak lubię i staram się trzymać formę.
I to jest fajne, że nie przygotowuję się do zawodów, ale cały czas jesteś w reżimie. Jak będziecie gdzieś blisko, wpadajcie. Nie powiem, że na kotleta, ale <laughs> <laughs> na kotleta też, kotleszka gym.
Na kotleta też. <laughs>
Dzisiaj trening, robimy push, klatka barki, triceps, ale wszystko raczej tutaj pod Damiana, dlatego że on ma, jak już mówił wcześniej, 5 tygodni, więc my możemy sobie tam pozmieniać, on już nie może.
Tak jest.
Znaczy się może, bo jest młody chłopak, <laughs> ale może. To wszystko już za chwilę my się rozgrzewamy i w międzyczasie wszystko będziemy opowiadać, także zostańcie z nami.
Czekaj, ja to...
Dobra, jakie pierwsze ćwiczenie robimy? Damian?
Wyciskanie na skosie dodatnim na suwnicy. 3 serie robocze. Zakres ruchów 8-10 plus w ostatniej serii zrobimy jeszcze dropa, ale teraz jeszcze takie 2-3 serie wstępne.
Pierwsze ćwiczenie, zaczynamy, bo już nas telepie. Ale to sobie... Albo delikatnie sobie zawsze ławeczkę przesunę. Ale dobrze chodzi, ci powiem, ta maszynka. Zaczynamy pierwszą serię roboczą, 140 kg. Zobaczymy, może to będzie jeszcze rozgrzewkowa.
W perspektywie 3 serii, a jeszcze w ostatniej z dropsetem, biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy przy pierwszym ćwiczeniu, nie będziemy szaleć. 140 kg 3 razy 10 plus dropset. Jedziemy!
Jak się przygniecie, to przyjdę. Rób, rób. Pięknie.
Okej.
Ale to jest też tak masz, że robisz, jest lekkie, lekkie, lekkie i nagle
Dokładnie, nie jest to nic dziwnego, szczególnie właśnie w tym okresie, gdzie węglowodanów jest troszkę mniej. Przychodzi po prostu taki moment, że wydaje ci się, że jesteś w stanie jeszcze zrobić spokojnie 5-6 ruchów. Okazuje się, że jesteś w stanie zrobić 3/4.
liczysz kalorie, bo niektórzy tego nie liczą, tylko po prostu odejmują, dodają.
Liczę kalorie.
W tym momencie ile, jaka zapotrzebowanie jest u Ciebie?
Dzień treningowy mam nieco ponad 3000, nie wchodząc w szczegóły. W dzień nietreningowy nieco poniżej 3.
Waga obecna?
111,5 kg dzisiaj, 125.
W szczycie masy? Czyli pytanie, odpowiedź. A na scenie, za chwileczkę, za moment, jeszcze nie teraz, na scenie ile musisz mieć na weryfikacjach?
104 kg. Także jeszcze jest troszeczkę do zrzucenia, no ale jest 5 tygodni, więc...
Na razie tutaj zrobimy sobie progresję. Popracujemy w 4 seriach w zakresie 8-10 ruchów. No i możemy sobie tutaj manipulować jeszcze ciężarem. Myślę, że 45 na pierwszy ogień.
Dobrze to wygląda, panie. Jeszcze raz.
Hop!
Generalnie teraz to ja przynajmniej, pewnie Marcin podobnie, 2-3 serie robocze, długie przerwy, ale my się dostosowujemy dzisiaj do tego konia, bo jest przed zawodami, także trzymamy jego tempo i nie ukrywam, że odcina, że ciężar z serii na serii staje się po prostu mega ciężki. Nie ma tej regeneracji. Ty jesteś już przyzwyczajony do takiego treningu.
No gdzieś tam im bliżej startu, tym krótsze przerwy, większa intensywność, zagęszczam ten trening, więcej serii łączonych, dropsetów, tego typu akcji, nie?
Aha.
W okresie masy wiadomo, większe klamoty, większe przerwy, natomiast teraz trzeba trzymać tempo, więc
Więc
A
jedziemy.
zaczynam, więc zaczynam.
więc ty zaczynasz, a ja się tylko zapytam, ale to za chwilę. <laughs>
Ten jeden za tamtą serię.
No właśnie, właśnie. Jest dobrze. Chciałem coś powiedzieć, co tu jest teraz ćwiczone, ale najlepiej zobaczcie to sami.
Marcin, to teraz Damian sobie ćwiczy, to robisz normalnym splitem sobie.
Tak.
Jak to sobie podzieliłeś?
Klatka z bicepsem, barki z tricepsem, nogi i plecy i tył barków.
A, czyli stary, poczciwy split.
Tak jest, dokładnie. 4 razy w tygodniu teraz trenuję na tyle, na ile pozwala mi sytuacja w domu i w pracy.
Ile? No.
I tak sobie ten poziom trzymam. No i jak widać,
Jest dobrze.
nie jest źle.
Cardio też robisz?
<laughs> Nie, w ogóle nie robię cardio, nie mam czasu, robię tylko szybki trening, uciekam do domu, do dzieciaków, także tyle, ile pozwoli mi trening i starczy, nie?
Sobie wrzucasz tam? Ojej. Jest okej. No, a powiedz mi, ale żarcie cały czas w reżimie. No tu widać zresztą, co tu to nawet nie ma co pytać.
Trzymam tam miskę sobie, staram się tam w granicach tych 4000 kalorii jeść, ale jak mam ochotę podjeść, to podjadam, nie szykuję się do zawodów, więc chcę mieć czystą głowę i się nie denerwować.
Przyjdzie okres, że nie będziesz podjadał. Dali, siadaj, bo trzymam tu jak psa na uwięzi. <laughs> Już cierpłem. <laughs> Ekstra. Płynę. Podaję głos do studia.
Tak, kolejnym zestawem ćwiczeń będą wznosy hantli bokiem w serii łączonej ze wznosami hantli w przód. Wszystko zrobimy siedząc. Zakres między 10-12 powtórzeń. Lecimy.
Tak musi być.
Kamera 7Nutrition nadal kręci się na pełnych obrotach. Ostatnie ćwiczenie na naramienny, tym razem podciąganie sztangi w staniu, chwyt szeroki. Oczywiście każdy robi inaczej to ćwiczenie, aczkolwiek wszystkim dobrze wchodzi. A temu to już w ogóle wchodzi. Damian?
Drze.
Trenujesz teraz na rzeźbę?
No stary, tylko i wyłącznie 15 w górę, jeśli chodzi o powtórzenia.
Tak, tak. Aha.
No diety tam nie trzymam za bardzo, nie?
Aha, aha.
Tylko właśnie duże tempo.
A na rowerze nóg nie robisz, bo na rowerze dużo jeździsz.
Dokładnie. No i biegam, nie?
A, no nie, no to wszystko się zgadza.
No, także nie ma co tam.
Kierownica od stara, kierownica od malucha. Dobra, bary są za nami. Marcinek, co robimy na triceps?
Teraz robimy na triceps pompki na poręczach, a następnie z tego, co uzgodniliśmy z Damianem, linki na wyciągi.
O! Nic mi o tym nie wiadomo. <laughs>
No to możemy potraktować jako rozgrzewkową. Weźmiemy sobie łańcuch. Marcin mówi, że waży 25 kg. Przekonamy się. Tymczasem jedziemy dalej.
The winner is... <laughs> To ja nie chcę tego medala. Mocna. Damian, tak na imprezy chodzisz?
Zdarza się.
To poczekaj. Tu masz komplet na rękę. <laughs> No.
Chcesz przerzucić?
O Jezu, jakie to ciężkie. O, poczekaj, trzymaj palcem. Nie, teraz ten. Jegomość. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz w życiu robiłem z tymi łańcuchami. Bo nigdy... No to miałem wrażenie, że fikołka zrobię. Ale dlatego, że jestem chudy.
Teraz im bliżej zawodów, tak trenuję po prostu splitem, robię klatę solo, plecy same też. Nogi dzielę sobie na czwórki i dwójki.
Aha.
Przy czym dwugłowe trenuję z naramiennymi i piąty najlżejszy trening to są same łapy. Dziś nas namówiłeś na pusha, więc troszkę zrobiliśmy ukłon w twoją stronę. Zrobiliśmy taki niecodzienny dla mnie trening.
Czy wszystko pogodziliśmy dzisiaj?
Dokładnie. Cały czas wiszą, także trzeba będzie je prędzej czy później wspólnie.
Tak naprawdę Damian się z Marcinem ugadali dzisiaj na nogi, ale że robiliśmy ostatnio nogi, więc szybciutko przemodelowaliśmy swoje treningi. No i wyszło jak wyszło. Tak. Jeszcze nie jest koniec, także jeszcze nie odchodźcie od telewizorów. <laughs> Zazwyczaj jest tak, że jak widzimy zdjęcia instagramowe, to są przerobione nieraz i tak dalej, bo każdy chce wyglądać jak najlepiej. Za chwileczkę zobaczycie, że zdjęcia instagramowe nieraz wyglądają gorzej niż w rzeczywistości. Proszę bardzo. <laughs> I w ten oto sposób zakończyliśmy trening klatki, barków i tricepsów. Był Damian, był Marcin.
Był fryta.
Rozumiemy się bez słów. Słuchajcie panowie, bardzo dziękuję. Damian, życzymy powodzenia na nowej drodze życia. Oczywiście mówimy o karierze sportowej. Już w trakcie odcinka, jak żeście obserwowali, to jesteśmy umówieni na kolejne treningi, ale to jak Marcin będzie przed zawodami, jak ja będę przed zawodami.
A ja postaram się ulać możliwie najbardziej.
No właśnie o to chodzi, bo tak to inaczej nie będzie nagrywki. Także panowie, bardzo dziękuję. Powodzenia w tym trudnym okresie, bo jesteś właścicielem siłowni,
Przyda się, przyda się.
także żeby było wszystko w porządku. Słuchajcie, jak zawsze dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Pamiętajcie, żeby być zawsze na bieżąco. Co należy zrobić? Wcisnąć subskrypcję i dzwoneczek i wtedy wszystko jest jasne. Fryta w trasie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Z kim? Już niedługo się przekonacie. Dziękuję panowie. Jeszcze raz. O, znowu porywają ręce. A potem te ręce trzeba mieć wielkie. Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.
A ja zapraszam do Kotleszka Gym. Jeśli będziecie w pobliżu, każdy jest mile widziany.
Jak będziecie się wkręcić w koło, to pamiętajcie, że to jest w kole. Do zobaczenia. Cześć.